Drodzy mieszkańcy, COVID zabrał wiele osób, które znałem. Sam jestem ozdrowieńcem już po dwóch dawkach szczepionki. I uważam, że należy się szczepić.
Szczepimy się, by bezpiecznie spotykać się z rodziną, przyjaciółmi i ze znajomymi. Chcemy, aby w końcu wróciła normalność.
Szczepię się, bo jestem odpowiedzialny za siebie i za innych.
Szczepię się, bo ufam lekarzom i naukowcom.
Zaszczepiłam się, bo mam dla kogo żyć.
Zaszczepiłam się dla dobra zdrowia własnego, swojej rodziny oraz wszystkich ludzi, z którymi się spotykam.
Zaszczepiłam się, bo wierzę w naukę.
Zaszczepiłem się, bo dbam o swoją rodzinę.
Bądźcie tak jak my, społecznie odpowiedzialni.
Na terenie gminy Czerniejewo szczepienia wykonywane są przy przychodni Zespołu Lekarzy Rodzinnego Nowa Med w Żydowie. Natomiast na terenie powiatu gnieźnieńskiego funkcjonuje wiele punktów szczepień, w tym dwa punkty szczepień powszechnych, które są oddalone od gminy Czerniejewo zaledwie od 5 do 15 minut drogi samochodem. Pierwszy z nich znajduje się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Gnieźnie przy ulicy Wrzesińskiej, a drugi w Centrum Kształcenia Zawodowego Ustawicznego przy ulicy Słowackiego również w Gnieźnie. Szczepimy się w gminie Czerniejewo. To u nas rodzinne.